Dzień dobry, to ja, siostra Agata. Jestem wychowawczynią niewidomych dzieci w ośrodku w Laskach. I dzisiaj chciałabym przedstawić 5 zabaw, którymi się świetnie bawimy i moje dzieci, które są dużo młodsze ode mnie, ja jestem dla nich prawie jak babcia, ale też się świetnie z nimi bawię. Rzeczy, które używamy, są rzeczy codziennego użytku.
She walks, hair up tight, head held high, looking so fine. She talks with her.
Na przykład mama, jak jest w kuchni, może używać sztućców, może to być orkiestra, mogą to być talerze, mogą to być dwa pojemniczki po daniu sklejone razem z jakimiś, z groszkiem, z fasolą, z cukrem, z ryżem, żeby takie memo pamięciowe, słuchowe można to zrobić. To jest bardzo łatwe i to jest coś, co mamy zawsze w domu. Jeżeli na przykład po praniu zdejmujemy pranie, możemy zdjąć skarpetki razem. Parowanie nie wchodzi w rachubę. Przy dzieciach niewidomych trudne. Parowanie jest trudne nawet w starszym wieku. Grube skarpetki z cienkimi można rozróżniać. Natomiast możemy podać dziecku i jeżeli mamy chwilę czasu, możemy małe dziecko już 3-4-letnie powiedzieć: nałóż tą skarpetkę na rękę, nałóż mamusi na rękę i podstawić tą rękę dziecku niewidomemu, żeby to było blisko. Trzeba to pokierować, trzeba pomóc, ale już dziecko będzie wiedziało, że skarpetka ma i zamknięty dół i otwartą górę, otwór, przez który się właśnie zaczyna ubieranie. Co jest bardzo ważne, to jest orientacja przestrzenna. Góra, dół, jak wchodzi noga do skarpetki, można zacząć od ręki. Zobacz, mama ubrała skarpetki na ręce. Teraz jak będziemy, możemy poklaskać sobie w te ręce. Można wszystko zamienić w zabawę. Można też, jeżeli jest rodzeństwo, można te skarpetki zwinąć, możemy pokazać dziecku, jak się zwija, na przykład 5-6-latkowi, zwinąć i zrobić sobie kulę. W Chłopcach z Placu Broni kule były potrzebne. Są to kule bezbolesne. Jeżeli skarpetek jest dużo w domu, a zawsze jest dużo w domu, możemy sobie nimi rzucać do woli, nie zranimy, dziecko poczuje. Możemy rzucać skarpetki do miski. Tylko w misce trzeba byłoby wrzucić kilka klocków, że jak skarpetka upadnie, żeby był sygnał, że skarpetka jest w misce. To trzeba jakoś udźwiękowić. Ale to jest też doskonała zabawa, w której mogą wziąć udział też rodzeństwo widzące. Można posłużyć się goglami, które można kupić, można uszyć gogle.
Że wtedy gramy, wszyscy jesteśmy równi sobie. My też wrzucamy po ciemku do miski. Kto zdobędzie więcej punktów? Super zabawa przez jakiś czas. Zaczarowana piłka, to jest w ogóle czarodziejski worek. Zaczarowana gąbka, różne drobiazgi, co nam pod rękę wpadnie. Rękawiczka, łyżka, okulary i możemy z dzieckiem ćwiczyć czarodziejski dotyk. Zamykamy nasz sezam i teraz dotykamy. Ale co dotykamy? Co to może być? Ojejku, a może to jest piłka? Nie, to nie może być piłka. To może to są, ojejku, coś za uszami trzeba położyć. To może to są okulary, takie jak babcia ma. Zobacz, czy to nie jest to samo, co babcia ma. A tutaj coś, jest coś, co znasz. Tutaj na przykład, o, mamusia czasami nosi takie tutaj. To są chyba koraliki. Świetne, świetne ćwiczenie dotyku. Świetne. Dobra zabawa, można to punktować, można to nagradzać dropsikiem, jakąś drażetką słodką. Można nagrodzić piosenką, mamy piosenką rodzeństwa. Przede wszystkim w tym mogą wziąć udział pozostałe dzieci. To nie jest tylko zabawa dla dzieci niewidomych. Żadna z zabaw nie jest dla dzieci niewidomych tylko. To są zabawy, w których zawsze mogą wziąć udział dzieci widzące. I wtedy rodzina jest bardzo scalona, bawimy się razem, nie musimy robić dużych, drogich zakupów na drogie zabawki, bo mamy bardzo dużo materiału, który jest pod ręką. Jeżeli chodzi o zabawy, w których włączony będzie ruch i też doskonała orientacja przestrzenna, połączona ze słuchaniem, z uważnym słuchaniem i rozumieniem, to jest znana nam wszystkim zabawa w ciepło-zimno. Małemu dziecku musimy pokazać, co schowamy. Schowamy dużego misia. Każde dziecko ma misia. Teddy bear. Chowamy dużego misia w jakimś miejscu oczywistym, jeżeli dziecko jest małe. 3-4-latek, jeżeli jest malutkie, to ta rzecz chowana musi być duża, żeby szybko znaleźć. I kierujemy dzieckiem, prawda? Jesteśmy w pokoju, jest to twój ulubiony miś i szukamy. Podchodzi do miejsca, gdzie jest daleko oddalone od schowanej zabawki. Zimno, zimno, o jak zimno, chyba trzeba będzie włożyć szalik. To dziecko musi zmienić, musimy najpierw się z dzieckiem pobawić, musimy pokierować im. A tu jest cieplej, a tu jest coś, zobacz, to jest coś, co znamy. Ojejku, co to jest? O, mam swojego misia. Potem te elementy możemy zmniejszać. Im dziecko jest starsze, możemy komplikować schowane, możemy schować na wierzchu doniczki, możemy schować za doniczką, przy telewizorze, na półce, ale tylko tak, żeby dziecko mogło dosięgnąć. Że jak dziecko Porusza się w pomieszczeniu, poznaje też to pomieszczenie, bo musi dotknąć to pomieszczenie, w którym jest. Więc rozeznaje też, oto jest półka, a na tej półce są książki, które nam nigdy do głowy nie przyszło, żeby pokazać dziecku, że tu stoją książki. A tutaj stoją pudełeczko z jakimiś pamiątkami. Może dziecko nawet słyszało o tych pamiątkach, ale nie wiedziało, że to tutaj jest. Zabawa w ciepło, zimno jest świetną zabawą orientacyjną. Tak samo zabawa w chowanego. Musimy nauczyć nasze dzieci, że to, że one zamykają oczy, nie znaczy, że one są niewidoczne. Bardzo często dzieci widzące zamknie oczy, mówi: mamo, szukaj mnie, a stoi w miejscu. My też musimy nasze dzieci, jeżeli się bawimy w chowanego, wytłumaczyć, że musimy się schować. Czyli musi być jakaś rzecz, która nas zakryje. Możemy podpowiadać. Mam dziewczynki duże, my się do dzisiaj bawimy w chowanego. Jeszcze mnie w to włączyły, zakładam gogle i też je szukam. Za firanką, pod stołem. Wymyślają takie miejsca do schowania, że ja naprawdę czasami szukam po 15 minut, bo odpada tapczan, odpada pod łóżkiem i odpada szafa duża. A ja ciągle je szukam, więc to jest świetna zabawa i dziewczyny się świetnie bawią, i dzieci się świetnie bawią, i rodzeństwo, które też musi się schować albo szukać w goglach, się świetnie bawi, a jest to doświadczenie rodziny, czym jest utrata wzroku, rozumienie tego swojego dziecka, a zarazem dziecko jest w gronie swoich. O, oni też szukają mnie i też nie mogą mnie znaleźć, tak jak ja. Bardzo dobra zabawa, bardzo, bardzo to polecam.